Siemanko, jestem Vertez, witam was w kolejnym odcinku z GTA San Andreas. Tak, powiem wam, że to jest rekord mój nagrywania, bo powiem wam, że tyle odcinków nagrałem, wow, udało mi się wbić tutaj, że dopiero wczoraj wstawiłem na YouTube'a pierwszy odcinek, a już mamy 16, tak! I od razu muszę wam podziękować za te 2,5 tysiąca łapek do pierwszego odcinka, które wbiliście aktualnie, no w momencie, kiedy właśnie to mówię, czyli dawno, 2 tygodnie temu. <laughs> Tak, jeżeli te łapki się trzymają dalej, to wow, jestem pod wrażeniem. Ale jak będzie, to zobaczymy, albo dla was to jak było, to zobaczymy. Dobra, powiem wam, że drugi raz tą misję robię, bo było kabum.
CJ.
You got it?
<laughs> Powiem wam w jakim miejscu.
Yeah, my cousin just called me. He gave me a tip about a Ballas car going to San Fierro to score yay.
A że to był początek odcinka, to już od nowa puściłem, żeby nie najeździć się i żeby was nie wkurzać.
Shit. We gotta find out who's supplying those cats.
Read your mind, Holmes. I picked them up at the Mulholland intersection, and I'm trailing them now.
Okay, I'm coming to meet you.
Dobra, idziemy do Cezara.
I don't have time for this.
Cześć, cześć, masz fajny samochód.
You hey, I'm sorry.
Pani Blaszko. Ale dziękuję, kup sobie nowy albo sobie zarób po swojemu na nowy. A teraz my jedziemy do Cezara! Bo Cezar tutaj nam powiedział, że balasi tutaj się dogadują, wiecie, ciemne interesy, znaczy no ciemne, no może tak zabrzmieć, tak mniej rasistowsko. I trzeba ich powstrzymać, bo oni do San Fierro nam tutaj się ładują. Wredne, ciemne paszczaki. Dlatego musimy ich powstrzymać, rozwalić, żeby byli słabi. Wrócimy kiedyś tam do naszego Los Santos i skopiemy im dupy. <laughs> Haha, co nie? Tak. Ale teraz nie panikujmy, jedźmy na miejsce. Powiem wam historię tego tunelu, w którym jedziemy. Ona nie ma żadnej historii. Tak, to była ta historia. Ale powiem wam drugą historię. Tutaj zaraz będzie taki tunel fajny. O, właśnie tam już widać go. To jak się rozpędzicie motorem i wyskoczycie, to dolecicie na lotnisko. Tak całkiem na legalu, nawet jak lotnisko jest zamknięte. Nie ma za co. Proszę bardzo, poradniki Verteza zawsze na propsie. A jak nie na propsie, to przepraszam. Ale zawsze możecie tak drzewka skosić, są bardzo fajne do koszenia. Czekajcie, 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 czekajcie. Muszę odpalić mapę, która będzie szybciej. No dobra, skręć w lewo i pierwsza w prawo. I będziemy szybciej. To nawet mi szybciej idzie niż ostatnia. Znaczy niż poprzednia próba. Powiem wam, że ta misja jest dosyć trudna dla mnie, bo ja wiecie, jestem najlepszym kierowcą rajdowym na całym polskim YouTubie. No dobra. Jedna osoba jest lepsza, bo jeszcze gorzej jeździ, ale już nie chcę mówić, kto to jest. I niestety jechałem tym samochodem, który dostaniemy za chwilkę, bo z Cezarem jedziemy i ten samochód mi wybuchł i nagle Cezar z dziwnych względów zniknął i była misja nieudana. Tak. Dlatego muszę się opanować z moją ekstra epicką jazdą. Problem? Masz problem? On ma maczetę! A nie, to golfowe. Motherfucker. Co, chcesz się bić? Chcesz się bić? Dobra, trochę boksu.
Siema. Mam nadzieję, że już ci pomogło.
I be home.
Cześć, Cezar! Musiałem gościa tam pobić, jakiś bardzo wredny był. Cezar, on chce się dalej ze mną bić. Bierz mój samochód i nara, weź.
Where we going? We're headed over Angel Pine Way.
Masz, kurczę, następnym razem jak cię dorwę, to z ciebie zostanie placek ziemniaczany z frytkownicą.
Follow the road and maybe we can pick them up.
Tyle z ciebie zostanie, tak ci mówię.
You been drinking brake fluid?
Dobrze, jedźmy, jedźmy, jedźmy. Oh, tutaj jest trochę jeżdżenia. Jak widzicie, ostatnio wam mówiłem, że kurczę, w tej grze jest dużo strasznie jeżdżenia pomiędzy misjami, żeby tą grę wydłużyć, no nie? Ale później gra mnie tak zaskoczyła tym, że nagle mieliśmy bardzo mało co do jeżdżenia pomiędzy misjami, znaczy w misjach i tak dalej, aż tu nagle znowu dowalili taką misję, no. Oni chcieli mnie sprankować. Są pranksterzy level GTA. Woo! Alright, wjeżdżamy na autostradę i jedziemy na miejsce. Ta autostrada jest bardzo niebezpieczna, ja wam mówię, właśnie na tej autostradzie padłem i byłem dokładnie 2 minuty później, bo złą drogą pojechałem, także same plusy, że nagrywam to jeszcze raz. Bo byście teraz mieli załóżmy 20, nie, dobra, 15 minut nagrania, a ja bym był właśnie w tym samym miejscu, <laughs> dlatego nie. Wolałem wczytać i mieć szybciej. Dobrze, jedziemy, ultra mega rajdowiec, poczekajcie. Muszę jechać tą autostradą i później jak dojadę, to zresztą zobaczę, muszę zjechać, no najlepiej tym zjazdem. Dobra, już sobie oznaczyłem, na spokojnie, elegancko. Cała droga. Właśnie, jakieś murzyńskie radio leci czy coś? Coś tak smutno było, no. <gasps> Yo motherfucker! O nie. O tak! O tak! Karma! <laughs> No, dobrze, widzicie? Widać było, że baba prowadziła. Nie dość, że się we mnie wwaliła. Jeszcze chciała mi nakopać. Za to, że mi się wwaliła i ją przejechali. Sorry. Prawo jazdy to co ty w Ameryce robiłaś? A no nieważne. Skończmy temat, jedziemy dalej. Koniec z tymi głupimi żartami, które... No patrzcie, no znowu debil. No kurde. No i patrzcie, no i Cezariusz już mnie pobije po tej misji. Już nie będzie moim kuzynem, już mi... O ja pierdzielę. Nie zauważyłem, że się zatrzymali. Dobra, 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 Cezar, sorry, ja ci go odkupię, wiesz, ja to szybko zdobywam samochody i daj mi 5 minut, 5 minut i ci przyprowadzam nowy samochód, jeszcze ci go mogę odmalować, stuningować. I elegancko, ten to potraktuję jako, wiesz, stary złom. Wiem, że trzymają cię z nim te, jak to się nazywają, takie, tak to fajnie powiedziane zawsze jest i nieważne, ale ci kupię nowy. Dobra, to chyba nasz zjazd. Chyba tak. Tak, to nasz zjazd, bo byśmy musieli z innego zjazdu skakać z góry. Ale ładnie poszło. Uuu! Jakie podskoki! Dzień dobry, mieścinko. Przybyłem tutaj. Kiedyś was tu okradłem, już fajnie, że nie pamiętacie tego. Ale przyszedłem tutaj na akcję. Wejdź na dach. Jak najbardziej.
Ej, halo, dzień dobry. O, tutaj, tutaj. Ale ja snajperki nie mam. O, mam zdjęcie robić. Sfotografuj twarz każdego celu, ale śpiesz się i nie zapomnij zrobić zbliżenia.
There it is, Holmes.
Wolajnitis. O nie, patrzcie. Sukin kot. Sukin kot.
Ryder, you shermhead.
This business is bigger than any gang, ese.
Szmaciarz. Dobra.
Ryder, little bitch.
Jest pan Mietek, zobaczcie. Zobaczmy twarz pana Mietka. Panie Mietku.
This guy take himself real serious.
Dobra, pana Mietka też mamy zdjęcie.
That's T-Bone Mendez.
What now? Is that it?
No musimy ich zabić obu. Najlepiej. Tak, tak będzie. Sfotografuj jego twarz. Kogo? Och!
Hey, who's the gringo?
I don't like the look of that guy.
To pan FBI.
This more than a few thugs pushing product. It's a serious organization.
O, zobaczcie, jakaś babcia. No nie, ta babcia to cel. Patrzcie, jaki fioletowy typ.
How many of these clowns are there?
Co wy tu robicie?
I know a pimp when I see one. They being clever about this.
Ty jesteś mistrzem od nich?
It ain't no exchange of nothing incriminating.
Nie, idziemy ich skopać. Nie, nie będzie tak łatwo. Lecimy tam, ja mam RPG. Albo i nie. Pojechaliśmy. No i co? Tylko jechaliśmy tutaj, żeby się pobawić paparazzi? O, na stację trzeba więcej gazoliny. Czy co?
That was some heavy shit.
We better split up and get out of here. I'll meet you back at the garage, eh?
Dobra.
Julio, we got what we came for anyway.
Siema. Szacunek! O! Szalony tir. O! O! Epic! Epic! Epic akcja. Zaraz tira zdobędziemy. Patrzcie, to jest poradnik, jak zdobyć tira. Fail. <laughs> Ale patrzcie, mam jakąś furmankę i zarąbiście. Dobrze. Wyszło niestety tak, drodzy widzowie, że nas cham wredny wywiózł na miasto, znaczy na wiochę i każe mi teraz wracać. Ale na szczęście jak pojedziemy tą autostradą, to już dojdziemy na miejsce. Jak jeździsz, patafianie? Tu wyjeżdżam, wymuszam pierwszeństwo, więc kurczę, dopasowujcie się do mnie, okej? Ale to jest wolne, zaraz zarąbię jakiś normalny wózek. O, ten czarny mi się podoba. No bo taki. <laughs> Brom, brom. Ale on się dławi. Co wy za sprzęt tutaj mi ogarnęliście? Come on. Kurczę. Czemu Energosy 500 tu nie jeżdżą po ulicach normalnie? Głupki z Rockstara zrobili jakoś, kurczę, ograniczenie do najlepszego motoru w grze. Ja bym nim popierdzielał. Normalnie. O, patrzcie, on się rozpędza. Ty, zaraz ci się diesel ten wyskoczy, kurczę, przez machę.
<laughs> O, zdobędę motornię. Czemu te tekstury tak się wolno ładują? Czemu ta gra nie wyrabia? Przecież masz głupia gro. Komputer generacji 10 lat w przód. Mega ultra next gen. A to nie? Ładuje się pół dnia. No dobrze, że przynajmniej FPS-y trzyma. Brum, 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 brum. Ech. Przed chwilą chciałem coś powiedzieć, ale to by wyszło głupio, bo ja nagrywam pod rząd odcinki. I to by mi za fajnie nie wyszło. <laughs> Ech. Takie życie. A patrzcie, ten samochód daje radę. <gasps> Infernus, dawaj mi go. Dawaj mi ten samochód. Człowieku, ja go chcę w moim garażu. No nie uciekaj mi. Jadę jak mogę. Co tu się stało? O, samochód marzenie normalnie. Siema, głupi lancerze, masz najszybszy samochód. Albo i nie najszybszy, ale najlepszy. O! To nie ja cię przejechałem. <laughs> Haha, alright! To mój ulubiony samochodzik w tej grze. Muszę o niego dbać. Muszę się nie rozwalić. Co tu się dzieje? Co to za konwój, co? Leszcze. <laughs> Woo! Yeah! Tak się jeździ! Tak się jeździ.
You a professional moron or just a gifted amateur?
O ty motherfucker! Walił się w mój piękny samochód. Dobra, dobra. <laughs> Dojechaliśmy na miejscówę. O, ja chcę go w moim parkingu, przynajmniej na jeden odcinek. Dobrze. Ale żeby było wszystko perfekcyjnie, idealnie, to trzeba się zapisać. That's right, that's right. Zapisano, nie, pierwsza w nocy. Czas na zrobienie złych interesów. Jizzy!
Te sales ese.
That's crazy, man. What are you looking at exactly?
Ay, cabrón.
Hey, man, you get them flicks developed? What's up, Woozie?
O siema, rozbiłem twój samochód od razu po tym, jak go zdobyłem.
Hey, Carl. I was just explaining to your brother-in-law that we were friends.
Oh, yeah? Well, look, Woozie, I need to get some info from you, man.
What exactly do you boys want to know?
Who are these putas, Holmes?
Why don't you go take a look?
These guys?
Yeah.
They're the Loco Syndicate. They're pretty big time, I think. Don't have any dealings with them. We don't touch blow. Now this guy runs things. I don't know his name. This guy is T-Bone Mendez. He's the muscle.
And who's that guy?
Nie, nabiję go.
That's Jizzy B. He's the biggest pimp in town.
Alfons?
He helps set up the deals. You know, a concierge of sorts.
Hey, then he my way in. How I get to him?
Oh, Jizzy? Jizzy runs the Pleasure Domes Club in that old fortress under the Gant Bridge.
Hey, good looking out, Woozie.
No problem. Don't be a stranger.
All right.
<laughs> Siema.
Alright. Udaj się do klubu Jizzy'ego. Trzeba podjechać mu jakąś megafurką, co nie? To będzie idealny przykład tego, że jestem najlepszy w mieście, a on, że może spadać, może mnie pocałować w tą umięśnioną dupę. <laughs> Dobra, jedziemy. Nie ma czasu do stracenia. No patrzcie, ten samochód jest... No, perfekt. Gdzie ja tak właściwie jadę? Czemu mam głupi punkt na mapie zaznaczony, co? No, dziękuję. Dobra, idziemy do tej niebieskiej czachy. Jakkolwiek to kiczowato nie wygląda. Whee! Ale mi się samochód udało zdobyć. Kurde. O nie. Tym razem ci daruję. Dobrze. <laughs> Tak, to jest samochód do rozwalenia, nie ma się czym tu za bardzo podniecać. Gorzej jakbym go stuningował i tak dalej, wiecie. Sprawy. To już bym normalnie tamtego gościa wytłukł, zatłukł, rozwalił jego samochód. Go zostawił na rozbicie. Jesus, most zamknięty. No nie, muszę jechać na dół. O, jaki drifcik ładny. To jest drift maszyna, widzieliście, możemy driftować ludźmi. Woo! Witam. Dobra. Halo, dzień dobry. My name is CJ.
Mink sheets, mink coats, mink curtains in the window. When I walk down the stairs, I'm walking down on mink carpet. Now who's this trick? I don't need no more friends, baby. All they try to do is peel me from my hoe.
Nah, it ain't about them. It's all about you, player. I heard you was the man with the hookup, and you was the man I needed to see. I'm offering my services.
Say what?
Yes, sir. See, I'm new in town. Anything you want, I can do. For a guy like me to work with, to work for a guy like Jizzy B? Well,
Well, now that you mention it, I do have a slight problem. Something a little dumb muscle like yourself might be able to fix. Cause you see me, <laughs> I'm intellectual. <clears throat> Bitches, y'all walk on down to the bar and fix a pimp a drink. See, I only got two eyes, and in these streets, you got to have more than that. You got to be like a flying shit, you know? 100 eyes everywhere. Now some lunatic been fucking with my bitches. Motherfucker killed two last week. I want you go find out.
No problem. You my player partner now, Jizzy.
Okej.
Wait up! Mr. C to the J. See that pretty young thing in my car? Drop her off at the hotel downtown. Use my car phone and give me a ring-a-ding when you're done. And watch the rims, player. Treat that baby like the Pope Mobile.
Taki właśnie. Ktoś ukradł nasz samochód. On był taki piękny. <clears throat> Dobra, pani babo brzydka. Jakie tu... O, fu. Dobra, idźmy ją gdzieś wywalić.
Uy, what a strong pecho.
Uff. Sorry, I'm not interested.
Ever had half and half with a sucia like me?
O tak, zgadnijcie, dlaczego włączyłem pauzę. Otóż zabrakło mi miejsca na dysku i zobaczyłem dopiero, jak odwiozłem tą babkę pod hotel, ale nic nie straciliście. Po prostu on zadzwonił teraz do tego gościa i powiedział, ten drugi, że jakiś Alfons jest w jakimś tam, gdzieś tam i chciał porwać jego jedną dziewczynkę i trzeba go sprzątnąć. I mamy na to 2 minuty, także powiedziałem wam wszystko, co straciliście. Miejsce już na dysku zwolniłem. Tamte odcinki na szczęście już mam wyrenderowane poprzednie, dlatego mogłem sobie to miejsce zwolnić. Sobie nawet nie popatrzyłem przed odcinkiem, ile tego miejsca mam. Myślałem, że mi wystarczy jeszcze tak na odcinek. Ale dobra, jedziemy. <clears throat> Mam nadzieję, że to mi wybaczycie. Bo mówię, naprawdę nic nie straciliście. Dobrze. To jedźmy, jedźmy. Mało czasu, a sprzątnąć gościa trzeba, co nie? No właśnie, that's right. O nie, jaka zadyma. Dobra, akurat krewka spłynie, jak go sprzątniemy z ulicy, nie będzie podejrzanych. Pomyślał, że się zatruł albo gdzie indziej oberwał kulką i się zdążył tutaj dotoczyć. Dobrze. O, jaki Alfons.
Here comes that player, now you in real trouble.
I was pimpetry in motion till you showed up.
Yo, motherfucker! Nie no. Panie konkurencyjny Alfons, niestety. Jesteś w dupie. Strzelałeś do mojego samochodu? A ja cię przejechałem. <laughs>
Hey, it's CJ. Just to let you know, you don't have to worry about no competition in Hashbury.
Worried? Did I say I was worried? No, I did not. Now to the real deal. Some of my girls in the Foster Valley been getting knuckled over. I want you to get your ass up there and nose around. Find out what's going on.
Och, motherfucker. Kolejna czasówa. Daj mi tylko podpowiedź, gdzie to jest, bo widziałem, że jakieś dziwne miejsce. Na autostradę. Kurczę, tam mogłem nie wywijać. A pierdziele, co ja zrobiłem? Dobra, wróćmy tutaj. Tą główną i skręcimy drugą uliczkę. Oj, myszka, działaj. Dobra, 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 dobra. Idziemy na miejsce, nie ma co się przejmować. O, nawet mogę na skróty pojechać. Jeszcze lepiej. To jest to.
How you allowed to drive if you blind?
Auć. Troszkę się wwaliłem, ale samochód to nieważna rzecz w tej grze. Chyba że misja jest potrzebująca, teraz akurat misja jest potrzebująca o samochód, także dobra, nie rozwalamy go. Gdzie ta twoja bijacz, co? Ach, gdzie ty jesteś, kobieto? Tutaj? Zdejmij obu. A tam jesteście, dobra, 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 dobra. Troszkę źle się prowadzi w deszcz. Kurczę, tam jest policja. Ech.
Come on, fool!
O, jakie tłuste babsko. Kolejne, ja pierdzielę. Dobra, wsiadaj. Wsiadaj, ja to... Aha, ona sama się odwiezie, dobra.
Mr. Jizzy, CJ.
You the bad luck charm, flunky. That girl you dropped off downtown wants out of the game. Her sugar daddy wants to take her off the streets. Nobody turns my hoe. You get your ass back to the hotel and you make an example out of all of them.
No dobra. <laughs> W tamtym hotelu, jak ją odsadziłem, to wy, kurczę, niestety przegapiliście, ale jej strasznie wrzucałem, jakoś tak. I chyba na nas się obraziła. No kurczę, no nie wiedziałem, że ta gra obsługuje mikrofon. To jest dopiero next gen. Ta gra wyszła 10 lat temu ponad. Ja pierdzielę. O kurde, zaczynam się bać, co mają te nowsze gry. Bo czasem jak się mówi o glitchach w grach, no nie, to nagle one się dzieją. O nie. Właśnie odkryliśmy największy spisek ludzkości. Napiszcie w komentarzu, największy spisek ludzkości. <laughs> Czekajcie, ja sobie po prostej jadę. Sobie odbiję tutaj. Mogę sobie nawet tędy pojechać. Nie, no prosta droga. Bez lipy. Także... Nie, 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 nie. O, dzięki. Dzięki ci. Dzięki ci. W nagrodę się nie pobiję. Ojej. Ojej, jakbym musiał tą misję powtarzać, to bym się pochlastał. Serio. <laughs> Dobra. Chociaż nie. Aż takiej tragedii by nie było, ale już którąś część misji mamy w trakcie. Także trochę bym miał do powtarzania. Ale dobra, fajnie, że się pogoda zrobiła ładna. I podjeżdżam na miejsce. No witam. Co tu się dzieje? Tatuś się limuzyną wozi, a jego córka jest bijacz?
The Lord sent me to save your threadbare soul, harlot.
O kurde.
Get in the car and remove your filthy vestments so I may better gaze upon thy corruption.
Jak on gada?
Driver,
Jak on gada?
get us out of here before the devil's right hand snatches this poor girl from salvation.
Right away, Your Evangelical Holiness.
A oto nadchodzi prawa ręka szatana, żeby was... Tereferę. Zła policja.
The devil comes to claim his own donkey driver, donkey!
<laughs> Szatan nadchodzi.
We need more than just the Lord's benefaction.
Uhu.
Och ty motherfuck. Chciałeś, żebym zabił tych przechodniów? I kto tu jest szatanem? Wychamy? Nie, koniec. Koniec tego dobrego. Nadchodzi Vertez.
Don't worry, girl. The Lord's army will come to our aid.
Vertez nie jest miłosierny i was rozwali. <laughs> Pierdziel, nienawidzę strzelać.
Now just keep undressing.
No panie taksówkarz!
All right.
Pan tutaj wchodzi w brudne interesy.
Put your hand up.
Co mam zrobić tak dokładnie? O! Dziękuję za zabawę. Panu już podziękowaliśmy. Kabum!
Ah, he comes for us!
<laughs> Dawaj z nim, dawaj z nim.
Faster, driver! Faster!
O ty wpytę, tam uciekasz? Kurczę, czemu ten mój złomek jest taki wolny? Jakbym miał swój epicki wóz, który straciłem, to ty byś dopiero widział, co to znaczy przesrane. Jest. Koniec.
Oh, careful, the little bishop whore!
Hehe.
Everything's been taken care of, Mr. Jizzy.
Oh, CJ, you's a player's right hand, baby. Oh, and by the way, that car's just come up over on the APB. Dump it, keep it, whatever. Just keep it away from me, my hoes, and my club.
Oh, for sure, you got that, man.
Oh yeah. 3 koła! <clears throat> That's right. Dobra. Nie ma żadnej misji pod naszą tą? Dobra. No to co? My mamy misję wykonaną. Już tak widzę, że mamy ponad 20 minut nagrania. To co? Dzięki za obejrzenie odcinka. Jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie w komentarzu haha. Tak po prostu. Bez powodu napiszcie haha. Bardzo miło mi, jak piszecie komentarze, ja później tak patrzę i ach, tak ten spam. Nie wiem, jakoś ludzie nie lubią, jak mi spamują pod odcinkami, ale mi to się podoba takie coś. <laughs> Dobra, dzięki za wasze komentarze, dziękuję za łapeczki w górę, dziękuję za dodanie filmu do ulubionych. Dziękuję też policji za to, że mnie ściga. Idę przemalować to. <laughs> Właśnie dlatego napiszcie haha. No, dzięki za udostępnienia. Na razie, cześć, hej, ale jeszcze nie kończę, bo muszę przemalować mój wóz. Nie, nie prój się do mnie. Gdzie tu się maluje mój wóz? Czy ktoś mi powie? <clears throat> No tutaj się maluje. Zobaczcie. Tak. Z cyklu IQ policji w GTA. Ale w GTA 5 już tak łatwo, kurczę, się od tej policji nie gubi. Straszne problemy są. Dobra. Policję mamy z głowy. Zostaje tylko dojechać na miejsce. Mamy Alfonso wózek. To kończymy. Hej, hej, cześć, cześć, do następnego.